Z nami Kruszyna M M A, witam serdecznie.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych.
Powiedz mi tak, pierwszy raz na Gromdzie?
Pierwszy raz.
No i co, ja tutaj na razie się zagotowało i to wcale nie w ringu, co?
No nie, no nie, nie, nie w ringu, nie w ringu, nie w ringu.
Na ten moment jak ci się podoba cała otoczka przede wszystkim, jak się podobają walki, no i to jak to tutaj wygląda?
Dopiero przyjechaliśmy, więc jeszcze mało widziałem, mało mogę powiedzieć, ale fajnie to wygląda. No na pewno to będzie dobrze. Czekam na walkę e, wieczoru.
Jak typujesz?
No Hicia, nie? Hicia, Hicia to jest mój typ.
Okej, easy?
Nie wiem, nie wiem, zobaczymy. Na pewno to są dwóch, dwóch bardzo mocnych e, zawodników. No niech wygra lepszy, tak? Bliżki, bliższy mojemu sercu jest Hicia i tak.
Chacia.
Chacia, Chacia, przepraszam serdecznie.
Chacia. Słuchaj, zauważyłem ostatnio, że sporo się dzieje wokół twojej osoby z różnych względów i mam wrażenie, że jakaś walka gdzieś się szykuje w jakiejś organizacji. To prawda czy fałsz? Czy tutaj dementujemy?
Szykuję się, szykuję się, szykuję się. Nie, nie, nawet nie jedna.
A w jakiej organizacji? Coś możesz zdradzić?
Nie, nie możemy na razie rozmawiać, to są pytania do menadżera.
A w jakiej formule?
Yy, w M M A.
Tylko i wyłącznie mama wchodzi w grę.
Na razie M M A, ja jestem zapaśnikiem i, i w, tą, w, tą, w tę dziedzinę będziemy celować.
Dobra.
A walka w M M A i...
Okej, to ja pociągnę ten temat. E, Legia Warszawa, klub, e, wiadomo, od dziecka kibicujesz, to raz, dwa, no dużo przyjaciół związanych właśnie ze sportami walki, chociażby Arek Wrzosek, e, no co tu mówisz, mówić, topka obecnie e, polska i można powiedzieć europejska e, też.
Tak jest.
Bierzesz jakieś od niego e, lekcje i starasz się, starasz się brać od takich zawodników to, co najlepsze, czy raczej po prostu to jest twój kumpel i oczy-, oczywiście mu kibicujesz?
Oczywiście, oczywiście biorę, biorę przykład z najlepszych, bo chcę być najlepszym.
Krótko, zwięźle i na temat.
Dokładnie.
Nie ma miękkiej gry, rozmowa kontrolowana.
<laughs> Słuchaj, no właśnie, ja nie wiem, o co mam pytać.
Nie ma wielkiej gry,
Dobra, ja nie wiem, o co mam pytać, nie? Jedziemy dalej, jedziemy dalej. E, słuchaj, e, miałeś krótką przerwę, widziałem, że też postura bardzo mocno się zmieniła.
Tak.
E, rozumiem, że na czyściocha.
Na sucho nawet trawa nie rośnie. No. <laughs> No, wiadomo, że coś się tam e, trzeba wspomagać odżywkami.
Okej. Zauważyłeś, że media się zaczynają tobą coraz bardziej interesować, zresztą nawet zobacz, co się dzisiaj dzieje. Ja powiem szczerze, jestem trochę w szoku, a ty?
Myślę, że to jest zasługa e, mojego menadżera, który bardzo dobrze prowadzi moją karierę. Na razie idzie to w dobrą stronę i w tym kierunku zmierzamy.
Ulubiony zawodnik z Gromdy.
O, nie, nie typuję, nie typuję, nie uważam, ale ja lubię wszystkich zawodników. Dla mnie każdy, który ma wy, jaja wyjść na ring, to jest, to jest bardzo dobry chłopak, kurczę, i nie mam ulubionych.
Słuchaj, czy w tym roku jeszcze możemy się spodziewać ciebie w oktagonie, w ringu?
Będzie to prawdopodobnie styczeń albo luty.
E, gale freak fightowe, no teraz słuchaj, no naprawdę łączą się, można powiedzieć, ze sportem bardzo mocno. Ostatnio hybryda e, Fejmu to udowodniła. Chciałbyś zawalczyć na takim e, fejmie z jakimś sportowym świrem, a może z jakimś freakiem. Jak ty to widzisz?
Nie widzę walki z żadnym z freak, z freak fighterów, tak? Nie widzę tego.
A Denis, no mów, mów,
Y, Uważasz, że jakiś freak fighter jest w tym momencie na poziomie sportowym, dorównuje jakiemuś sportowcu y, w jakiejkolwiek dziedzinie, czy w M M A, czy w boksie?
Słyszałem, że Denis Labryga aspiruje do U F C. Jeżeli to by była gala, gala sportowa, oczywiście możemy to zrobić.
Właśnie, charakteryzacja Denisa Labrygi. Wielki chłop, potężny. Ile teraz wnosisz na wagę?
No, teraz jest aktualnie około stu dwunastu kilo, nie?
No to Denis pewnie jest troszeczkę cięższy, ale wydaje mi się, że jakby się spotkały takie dwa chłopy, to byłoby ciekawie. Uważasz, że to jest zawodnik naprawdę dobry na polskie warunki?
Zawsze waga ciężka przynosi dużo, no, przynosi du-, dużo emocji, prawda?
No to prawda.
No, są nokauty, to, to, co, to co lubimy.
Słuchaj, muszę cię zapytać jeszcze o Legię e, Warszawa. Od kiedy ta miłość do Legii? Bo tak powiedziałem od dziecka, ale tak dokładnie to nie wiem.
Od kiedy pamiętam. Od kiedy Dawid mnie zabrał, mój przyjaciel serdeczny, na zapasy, tak to się zaczęło. No i się ciągnie do tego, do tego dnia i jeszcze na pewno trochę to potrwa.
Jesteś obecnie zadowolony z formy Legii?
E, mówi pan o piłkarzach czy o jakiej formie?
O formie tak, no piłkarskiej, no tak, zdecydowanie. O jakiej mogę pytać?
Nie, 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 nigdy nie. To, mi się wydaje, że troszkę za dużo pieniędzy dostają, a za mało roboty robią.
A to jest tak, że ty śledzisz każdy mecz i jakby wciągasz się w te wyniki piłkarskie, czy ty bardziej żyleta, wiadomo, doping i ogień?
Mecze mnie nie obchodzą.
To co cię interesuje?
Czysty sport.
Okej, czyli, ale na trybunach.
Tak, tak, ja jestem kibicem, nie jestem, jakbym chciał być piłkarzem, to bym grał w piłkę.
Okej, słuchaj, jak zauważyłeś od jakiegoś czasu e, gale freakowe mocno się rozwijają w, w Polsce. E, czy ty jesteś zwolennikiem typowych freak fightów, czy raczej nie? Bo przed chwilą powiedziałeś, że freak fighterzy to nie, ale dlaczego?
Nie będę odpowiadał na te pytanie, niech każdy sobie odpowie sam dla siebie, co jest dla niego ważne. Ja już powiedziałem, nie lubię się powtarzać, więc dziękuję za te pytanie, nie?
Przyszłość w Gromdzie?
Nie mówię nie. Zobaczymy, co pan Mariusz zaproponuje. Ja lubię wyzwania. Tutaj ostatnio zostało rzucone <laughs> jedno wyzwanie przez Kofi Kinga, ale myślę, że to jeszcze chłopak musi troszeczkę e, może nie popracować, ale możemy się spotkać na King of the Street i zobaczymy, kto jest królem ulicy.
Popracować? No to słuchaj, dzisiaj zobaczymy, jak się przede wszystkim zaprezentuje ze Słomką. Wydaje mi się, że Słomka naprawdę potężny wariat z gór.
Ja myślę, że King, King, King of the Street to jest odpowiednia, odpowiednia federacja, gdzie chciałbym się z nim spotkać i udowodnić mu, kto jest po prostu lepszy.
Królem ulicy.
Królem ulicy, tak, bez zasad, bez sędziego. No, tak jak się powinno to odbywać, tak?
Okej, dobra. Macie jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję, bo widzę, że tylko ja zadawałem pytania.